A co, jeśli prośba małej dziewczynki o zapłacenie za chleb później odsłoniła sekret, który miliarder przez całe życie próbował zapomnieć? Nie błagała, nie płakała, po prostu trzymała bochenek chleba drżącymi rękami i wyszeptała: to dla mojej siostry, wrócę i zapłacę. Nikt w piekarni się nie poruszył, nikt poza Jakubem Nowakiem, człowiekiem znanym z sal konferencyjnych, nie z rozpadających się chodników. To, co zaczęło się jako akt dobroci, szybko przerodziło się w coś znacznie potężniejszego. Podróż w przeszłość, konfrontację z rodzinną zdradą i szansę na odbudowę nie tylko życia dwóch małych dziewczynek, ale także jego własnej duszy. Zostań z nami, bo to, co ten człowiek odkryje, rozbije wszystko, co myślał, że wie o rodzinie, przebaczeniu i prawdziwym powrocie do domu. Poranne powietrze wciąż niosło chłód świtu, gdy Zosia Kowalska, nie starsza niż siedem lat, przycisnęła małe dłonie do zaparowanej szyby piekarni na głównym rynku w Warszawie. Jej płaszcz był za cienki na tę pogodę, skarpety przemoczone, a warkocze zwisały nierównymi pasmami, ale nic z tego nie miało dla niej znaczenia w tamtej chwili, bo w środku złote bochenki chleba wyjmowano z pieca, ich ciepły, drożdżowy zapach otulał ją jak odległa obietnica. Patrzyła na nie, jakby mogły przemówić, jakby mogły kogoś uratować. Dzwonek nad drzwiami zadzwonił, gdy Zosia weszła, jej trampki zaskrzypiały na kafelkach. Klienci ledwie na nią spojrzeli. Podeszła powoli do lady, tuląc mały bochenek obiema rękami, jakby to było kociątko, a potem z głosem drżącym między strachem a nadzieją wyszeptała: Proszę pani, czy mogę zapłacić później? To dla mojej młodszej siostry, ona jest głodna. Kasjerka zamrugała, rozejrzała się niekomfortowo. Przykro mi, skarbie, to nie przytułek. Płacisz albo odkładasz. Palce Zosi zacisnęły się mocniej na ciepłym chlebie. Jej usta zadrżały, ale nie płakała. Stała tam, milcząca, jakby wiedziała, że nie będzie dzisiaj drugiej szansy. I wtedy, ile kosztuje ten chleb? Głęboki głos przeciął cichy szum piekarni. Wszyscy się odwrócili. Przy stoliku w kącie siedział mężczyzna w szytym na miarę płaszczu, z ciemnym zarostem na szczęce, oczami przesłoniętymi czymś, co nie pasowało do tej chwili. Wstał z portfelem w ręku. Ja zapłacę, powiedział podchodząc. Oczy kasjerki rozszerzyły się, rozpoznała go teraz. Jakub Wilk, magnat technologiczny, człowiek z okładek magazynów i blogów finansowych. Co u licha robił w takiej dzielnicy? Nikt nie wiedział, że Jakub dorastał zaledwie trzy ulice stąd, że tego ranka bez ostrzeżenia kazał kierowcy wysadzić się samemu, że potrzebował powietrza nieklimatyzowanego przez wieżowce i spotkania, że coś w nim, rana, której nigdy nie pozwolił krwawić, przyciągnęło go z powrotem, tam, gdzie wszystko się zaczęło. Położył na ladzie pięćdziesiąt złotych. Daj jej dwa bochenki, jeden dla siostry.
Zosia nie poruszyła się. Spojrzała na niego, jak ludzie czasem patrzą na deszcz. Pół ze strachu, pół z podziwem. Nie musisz, wymamrotała. Wiem, powiedział Jakub łagodnie. Ale chcę. Wciąż wahając się, Zosia kiwnęła głową, wsunęła dodatkowy bochenek do płaszcza i wyszeptała. Dziękuję, panie. Oddam. Potem wybiegła przez drzwi, dzwonek zabrzmiał za nią jak ostatnia nuta piosenki. Jakub stał, patrząc na pustą przestrzeń, którą zostawiła. Nie zauważył innych klientów, ledwie słyszał podziękowania kasjerki, bo coś starego pękło w nim. To nie była tylko litość, to rozpoznanie. Ten głos, pewny nawet w hańbie, znał. Lata temu chłopiec w podartych trampkach i dziurą w kieszeni pukał do drzwi sąsiada i błagał o chleb. Ten chłopiec przysiągł sobie, że jeśli kiedykolwiek mu się uda, jeśli kiedykolwiek ucieknie, nigdy nie pozwoli, by inne dziecko poczuło taki głód. Ale życie stało się głośne, biznes bezwzględny, a obietnica tamtego chłopca została pogrzebana. Aż do teraz. Usiadł z powrotem, ale jego kawa wystygła, krzesło wydawało się twardsze, piekarnia cichsza. Wyciągnął telefon, spotkania, raporty, maile, wszystko migotało, wszystko czekało, ale nic z tego nie miało znaczenia. Podniósł rękę do kasjerki. Przepraszam, znasz tę dziewczynkę? Pokręciła głową. Pierwszy raz była dzisiaj, ale widziałam ją w okolicy. Kręci się przy osiedlu nadwiślańskim, tym starym bloku, gdzie nikt nie chodzi po zmroku. Jakub kiwnął głową, to wystarczyło. Wyszedł bez słowa. Na zewnątrz niebo przechodziło w blady błękit. Miasto się budziło, taksówki trąbiły, ludzie mijali go w pośpiechu, ale Jakub nie wezwał kierowcy. Szedł z rękami głęboko w kieszeniach płaszcza, oczami przeszukując każdy róg. Minął zardzewiałe bramy szkoły, do której kiedyś chodził, teraz zamkniętej na remont. Pamiętał czerstwe jedzenie w stołówce, czasem jego jedyny posiłek. Pamiętał nauczycielkę, panią Malinowską, która mówiła, że jest stworzony do czegoś więcej. Zastanawiał się, ile Zosi jest dzisiaj na ulicach, niewidzialnych, zmarzniętych, głodnych, czekających, aż ktoś je zobaczy. Zatrzymał się na betonowej ławce na rogu i usiadł. Po raz pierwszy od lat nie miał nic w kalendarzu i to wydawało się właściwe. Otworzył aplikację firmową, wpisał wiadomość do asystentki. Odwołaj wszystko na dzisiaj, nie przyjdę, muszę coś naprawić. Jego oczy zaszkliły się, nie smutkiem, ale jasnością, bo dzisiaj w rękach głodnej dziewczynki trzymającej ciepły chleb, Jakub Wilk przypomniał sobie, dlaczego zaczął i, co ważniejsze, kim wciąż musiał się stać. Jeśli widziałbyś dziecko proszące o jedzenie, zatrzymałbyś się czy przeszedł obok? Czy wierzysz, że jeden bochenek chleba może zmienić życie? Komentuj poniżej sto. Jeśli ta historia cię poruszyła, powiedz, skąd oglądasz i udostępnij, jeśli wierzysz, że żadne dziecko nie powinno odejść głodne.
Następnego ranka po spotkaniu z Zosią Kowalską Jakub Wilk obudził się przed świtem. Nie sięgnął po telefon, nie sprawdził maili. Zamiast tego zawiązał znoszone trampki, których nie dotykał od lat, narzucił bluzę i wymknął się z luksusowego apartamentu na Mokotowie jak duch z innego życia. Jego celem był blok nadwiślański, skupisko rozpadających się niskich budynków schowanych za siatką i latami miejskiego zaniedbania. Nie był tam od dekad. Gdy się zbliżał, widział zardzewiałe balustrady schodów, okna zaklejone kartonem, dzieci grające w piłkę boso na parkingu. Jakub szedł powoli, świadomy, jak bardzo nie pasuje, ale nikt go nie zatrzymał. Patrzyli, niektórzy z ciekawością, inni z podejrzliwością. Znalazł grupę chłopców siedzących na schodach, wymieniających się kartami Pokémon i cukierkami. Hej, powiedział łagodnie. Czy któryś z was zna małą dziewczynkę, Zosię? Mała, warkocze, jakieś siedem lat. Dzieci przyglądały mu się nieufnie, aż jeden w końcu kiwnął głową w stronę trzeciego piętra. Mieszka tam, powiedział chłopak. Niebieskie drzwi. Pukaj, bo staruszka obok wrzeszczy. Dzięki, odpowiedział Jakub i zaczął wspinać się po zardzewiałych schodach. Każdy stopień skrzypiał, w powietrzu unosił się zapach pleśni i smaru. Zatrzymał się przed drzwiami, serce waliło mu w piersi. Nie miał planu, tylko przeczucie, że musi ją znowu zobaczyć, że coś niedokończonego czekało za tymi drzwiami od lat. Zapukał. Bez odpowiedzi. Zapukał znowu, nieco głośniej. Para oczu pojawiła się w szparze drzwi, potem głos. Pan? Jakub odetchnął powoli. Facet od chleba. Pamiętasz mnie? Zosia zamrugała, po czym powoli otworzyła drzwi, na tyle, by go wpuścić. Mieszkanie było ciemne, zasłony poszarpane, podłoga goła. Nie było telewizora, szumu lodówki, zapachu jedzenia, tylko cisza i bezruch. Przyniosłem trochę rzeczy, powiedział Jakub, podnosząc torbę z zakupami. Twoja siostra w porządku? Chora, wyszeptała Zosia. Śpi, skończyły się leki. Podążył za jej spojrzeniem. W kącie na cienkim materacu leżała mała dziewczynka, blada, z potem na czole, oddychając płytko. Emilia, wyszeptała Zosia. Gardło Jakuba się ścisnęło. Mieszkacie tu same? Zapytał. Zosia kiwnęła głową, jej twarz była buntownicza i zmęczona zarazem. Czasem przychodzi. Kto? Mój tata, ale tylko gdy chce pieniędzy. Krzyczy. Emilia się go boi, chowam ją, gdy przychodzi. Jakub kucnął do poziomu Emilii i delikatnie dotknął jej czoła. Poruszyła się, zakaszlała i uspokoiła. Jak długo jest tak? Zapytał cicho. Zosia wzruszyła ramionami. Odkąd mama odeszła do nieba? Chyba długo.
Jakub rozejrzał się. Nikt nie przychodził im z pomocą, żaden dorosły, żaden sąsiad, tylko mała dziewczynka próbująca dźwigać górę. Chcę pomóc, powiedział. Zosia założyła ramiona. Wszyscy tak mówią, a potem odchodzą. Ja nie odejdę. Dlaczego miałoby ci na nas zależeć? Jakub zawahał się, po czym spojrzał jej prosto w oczy. Bo kiedyś byłem taki jak ty. Też błagałem o jedzenie. Czekałem na rodzica, który nie wrócił. Przysiągłem sobie, że nigdy nie zapomnę, jak to smakuje. Zosia patrzyła na niego, jej oczy nie złagodniały, ale nie kłóciła się. Wtem cichy głos rozległ się z materaca. Zosiu? Jestem tu, Emiliu, wyszeptała Zosia, klękając przy niej i gładząc jej włosy. Mam jedzenie, będzie dobrze. Jakub odwrócił wzrok, mrugając, by powstrzymać coś ostrego za oczami. Wstał. Wrócę jutro z jedzeniem, lekami, ubraniami, czymkolwiek potrzebujecie. Zosia kiwnęła lekko. Dobrze, dziękuję panie od chleba. Ale gdy odwracał się, by odejść, coś go zatrzymało. Zosiu, jak ma na imię twój tata? Zapytał ostrożnie. Spojrzała w górę podejrzliwie. Po co? Chcę się upewnić, że nie wróci, by was skrzywdzić. Zawahała się, po czym odpowiedziała. Łukasz, Łukasz Wilk. Korytarz zawirował. Jakub oparł się o ścianę, serce waliło. Starał się zachować równy głos. Jesteś pewna? Tak, tak jest napisane na starej poczcie. Czy on mówi coś o rodzinie, o bracie? Zosia zmarszczyła nos. Mówi, że jego brat był zadufanym tchórzem, który myślał, że jest lepszy od wszystkich. Opuścił rodzinę i nigdy nie spojrzał wstecz. Jakub poczuł, jakby powietrze zostało z niego wybite. Bo Łukasz Wilk był jego bratem. Nie rozmawiali od niemal dwudziestu lat. Nie od tamtej nocy, gdy Jakub zaproponował mu pracę, nowy start, a Łukasz pojawił się pijany, wrzeszczał mu w twarz i oskarżył o porzucenie korzeni. Nie od ostatniego ciosu i trzaśnięcia drzwiami na dobre. A teraz dwie dziewczynki, którym właśnie obiecał ochronę, były jego siostrzenicami, jego krwią. Odwrócił się do Zosi, obserwowała go uważnie. Znałeś go. Jakub przełknął ślinę. Dawno temu. Zosia przechyliła głowę. Czy to znaczy, że jesteś moim wujkiem? Chciał powiedzieć tak. Chciał powiedzieć, że od tej chwili nigdy nie opuści jej boku, ale gardło zamknęło mu się z poczucia winy i wstydu. Zamiast tego kiwnął głową. Jestem tu teraz, Zosiu, i nigdzie nie idę. Nie uśmiechnęła się, ale coś w jej ramionach się rozluźniło. Jakub wracał pieszo do domu przez miasto, które wydawało się obce. Światła były za jasne, ulice za czyste. Nie chciał wracać do apartamentu, więc zameldował się w skromnym hotelu blisko bloku. Musiał zostać blisko rany, blisko niedokończonej części swojej historii.
Tej nocy ledwie spał, obrazy Łukasza błyskały w jego umyśle. Śmiech ich młodości, siniaki ich nastoletnich lat, gorycz ich ostatnich słów. Pamiętał pogrzeb matki, ciszę, która nastała, jak rzucił się w ambicje, w ucieczkę, podczas gdy Łukasz pogrążał się w uzależnieniu, wściekłości i cieniach. Zastanawiał się, czy mogłem zrobić więcej? Następnego ranka wrócił z torbami pełnymi zakupów, leków i używanym kocem. Zosia otworzyła drzwi, zanim zdążył zapukać. Powiedziałam Emilii, że nie przyjdziesz, skazała cicho. Cóż, powiedział Jakub z lekkim uśmiechem. Myliłaś się. Co byś zrobił, gdybyś odkrył, że twoja własna rodzina porzuciła swoje dzieci? Czy wziąłbyś odpowiedzialność za ich błędy? Czy wierzysz, że możemy przerwać cykl bólu i zbudować coś lepszego? Mijały tygodnie. Każdego ranka Jakub Wilk pojawiał się w starym mieszkaniu z zakupami, lekami, książkami i cichym uśmiechem. Nie opuścił ani jednego dnia. Emilia, młodsza, zaczęła znów rysować. Jej policzki były pełniejsze, oczy jaśniejsze. Chodziła za Jakubem jak cień, nazywając go wujkiem Jom z nieśmiałym uczuciem. Zosia, choć wciąż ostrożna, potrzebowała więcej czasu. Zadawała pytania, wiele pytań. Dlaczego przestałeś rozmawiać z moim tatą? Jaka była twoja mama? Bałeś się jako dziecko? Jakub odpowiadał na każde szczerze. Powoli rodziło się zaufanie. Nie od razu, nie głośno, ale w sposobie, w jaki Zosia zostawiała buty przy drzwiach, czy czekała przy oknie o tej samej porze każdego dnia. Pewnego ranka, jedząc płatki z niedopasowanych misek, Jakub złożył dłonie na stole i wziął oddech. Złożyłem wniosek o opiekę prawną, powiedział. Chcę być legalnie odpowiedzialny za ciebie i Emilię. Nie tylko teraz, ale na zawsze. Zosia wpatrywała się w swoją łyżkę. A co jeśli się nami zmęczysz? Nie zmęczę. Ale powiedziałeś to kiedyś mojemu tacie, a on odszedł. Głos Jakuba uwiązł. Wiem i nie mogę cofnąć tego, czego wtedy nie zrobiłem. Ale nie jestem twoim tatą, Zosiu. Nie odejdę. Podniosła wzrok. Chcę zmienić imię. Jakub zamrugał. Naprawdę? Kiwnęła głową. Zosia to ta, którą musiałam być, żeby przetrwać. Chcę być kimś nowym, kimś z prawdziwym nazwiskiem. Uśmiechnął się łagodnie. Jakie imię chcesz? Zosia Kowalska-Wilk, powiedziała stanowczo. Jak ty. Wyciągnął rękę przez stół i ujął jej dłoń. Niech będzie Zosia Kowalska-Wilk. Proces adopcyjny przebiegł szybko, szybciej niż Jakub się spodziewał.
Sądy, poruszone okolicznościami i więzią, która już się tworzyła, przyspieszyły formalności. Pewnego wieczoru Zosia otworzyła drzwi i znalazła Jakuba trzymającego plecak. Co to? Zapytała. Twój, powiedział. Idziemy zobaczyć niespodziankę. Spojrzała na Emilię, która ściskała pluszowego królika. Obie? Obie. Przejechali przez miasto, mijając mosty, światła uliczne i nieznane ulice. W końcu zatrzymali się przed małym parterowym domem z werandą i drewnianą huśtawką. Opona wisiała na starym dębie. Dziewczynki wysiadły ostrożnie. Czyj to dom? Zapytała Zosia. Jakub ukląkł. Wasz, jeśli chcecie. Ich oczy rozszerzyły się. Nie jest duży, personel, powiedział, ale bezpieczny i ciepły, z wystarczającą liczbą łóżek dla was obu i działającą kuchnią. Emilia ścisnęła jego dłoń. Zosia spojrzała na niego, głos jej drżał. Co musimy zrobić w zamian? Nic, po prostu żyjcie i pozwólcie mi być, to wszystko. I w tej chwili bez słów zrozumiała, że mówił poważnie. Kolejne dni były spokojniejsze niż Jakub się spodziewał. Bez dramatów, bez krzyków, tylko proste rzeczy. Pakowanie lunchów, pomoc przy lekcjach, okrywanie Emilii po koszmarach, czytanie Zosi na dobranoc. Uczył się, jak być ojcem, one, jak być córkami. Aż pewnego dusznego popołudnia Jakub został wezwany do biura szkolnego. Mężczyzna pojawił się przy bramie, zły, zdezorientowany, cuchnący alkoholem, żądając zobaczenia swoich dzieci. Jakub zamarł. Imię? Zapytał. Łukasz Wilk. Powietrze uszło z jego płuc. Trzymajcie dziewczynki w środku, powiedział personelowi. Ja to załatwię. Szedł do bramy powoli, a tam był Łukasz, skóra ziemista, broda niechlujna, ubrania poplamione smarem, ale oczy, te same burzliwe, gorzkie oczy, spotkały jego z wyzywającym błyskiem. No proszę, szydził Łukasz. Zabrałeś moje dzieci i zrobiłeś z nich swój mały projekt. Jakub milczał. Łukasz podszedł bliżej. Zawsze chciałeś być bohaterem, co? Cóż, zgadnij co, bracie, krew wciąż się liczy, a ja jestem ich ojcem. Szczęka Jakuba zacisnęła się. Nie, jesteś ich dawcą. Ja zostałem. Ja wróciłem. One są moje. To ludzie, Łukaszu, nie własność. I boją się ciebie. Spieprzyłem, okej? Ale nie możesz mnie wymazać. Nie próbuję cię wymazać, wyszeptał Jakub. Sam to zrobiłeś. Zapadła długa cisza. Szkoła wezwała policję. Łukasz nie stawiał oporu, tylko spojrzał na Jakuba po raz ostatni i wymamrotał. Myślisz, że wygrałeś, ale tylko sprzątasz mój bałagan. Potem zniknął. Jakub stał przy bramie długo po tym, jak radiowóz odjechał.
Gdy wrócił do domu, Zosia siedziała na schodkach werandy, obejmując kolana. Widziałeś go, powiedziała. Tak. Chciał nas zabrać? Jakub usiadł obok niej. Mówił wiele rzeczy, ale nikt nigdzie was nie zabierze. Nigdy. Nie płakała, tylko oparła głowę o jego ramię i wyszeptała. Dzięki, tato. To był pierwszy raz, gdy tak go nazwała i to złamało coś w najlepszy sposób. Mijały miesiące. Zosia zaczęła błyszczeć w szkole, śmiech Emilii stał się głośniejszy. Pewnej niedzielnej porannej nad naleśnikami Zosia powiedziała: a co, jeśli zrobimy coś wielkiego? Jakub uniósł brew. Jak co? Uśmiechnęła się. Jak otworzyć piekarnię? Zamrugał. Piekarnię? Tak, jak tamta, gdzie się poznaliśmy. Tylko ta ma zasadę. Żadne dziecko nie odchodzi głodne. Nigdy. Jakub poczuł, jak gardło mu się ściska. Mówisz poważnie? Zosia kiwnęła głową. Jeśli jeden bochenek chleba zmienił nasze życie, może możemy to zrobić dla kogoś innego. Wynajęli mały lokal w cichym zakątku Warszawy, pomalowali szyld ręcznie, chleb Zosi, przyjdź głodny, odejdź z nadzieją. Dzieci przychodziły z zaułków, ze schronisk, znikąd. Niektóre płaciły, większość nie, wszystkie jadły. Zosia obsługiwała z uśmiechem i cichą mocą, którą rozumieli tylko ci, którzy naprawdę głodowali. A Jakub? Obserwował z rogu, z rękami w kieszeniach kurtki, sercem pełnym. Pewnego popołudnia weszła mała dziewczynka z podartymi rękawami i spuszczonymi oczami. Wyszeptała, czy mogę zapłacić później? Zosia pochyliła się, uśmiechnęła. Nie musisz płacić, tylko obiecaj mi coś. Dziewczynka kiwnęła głową. Kiedy będziesz mogła, pomóż komuś innemu. Dziewczynka odeszła, trzymając chleb jak skarb, a Jakub, teraz tata, teraz wujek ją, teraz człowiek, który został. Zamknął oczy i pozwolił spłynąć pojedynczej łzie. To nie był smutek, to była spuścizna. Co byś zrobił, gdyby jeden prosty czyn mógł na zawsze zmienić czyjeś życie? Czy wierzysz, że miłość może zacząć się od bochenka chleba? Czy kiedykolwiek uratowała cię dobroć nieznajomego? Czasem najmniejszy czyn, bochenek chleba, ciepłe spojrzenie, obietnica, że nie odejdzie, może rozlać się w cud znacznie większy, niż kiedykolwiek sobie wyobrażamy. Jakub Wilk myślał, że pomaga głodnemu dziecku, ale w rzeczywistości to ono pomogło mu przypomnieć sobie, kim był i kim musiał się stać. Ta historia przypomina nam, że rodzina to nie tylko krew, to ludzie, którzy wybierają zostać, którzy pojawiają się, gdy to ważne i kochają bez warunków. W świecie, gdzie tak wielu mija cierpienie, bądźmy tymi, którzy zatrzymują się, widzą i działają, bo dobroć, gdy zasiana w odpowiedniej glebie, nie tylko karmi, rośnie, buduje domy, przepisuje dziedzictwo i czasem zamienia ból w cel.
Komentuj sto, jeśli wierzysz, że dobroć tworzy cuda, napisz poniżej, z jakiego kraju jesteś i udostępnij tę historię, jeśli wierzysz, że żadne dziecko nie powinno odejść głodne.